W dniu dzisiejszym na boisku Orlik dwa tysiące dwanaście w Czarnem został rozegrany czwarty piłkarski turniej Orlika pod nazwą Powitanie wiosny. Tak jak powiedziałem, czwarty już kolejny. Zawsze organizujemy dla najstarszej grupy, która kończy u nas szkolenie, czyli są to chłopcy klasa szósta, klasa piąta. W turnieju uczestniczyło pięć drużyn. Miała być drużyna jeszcze z Debrzna, ale odmówiła w końcówce przyjazdu i wzięcia udziału. Dlatego naszą drużynę rozbiliśmy na dwie grupy, na dwie drużyny i tak, żeby pięć zespołów było.
Bliżej, bliżej podejdźcie, bliżej. Graj piłę! Ale kasa, ale Żaczek jest sam!
Spokój, spokój, idziesz, idziesz, idziesz na niego.
Plecy, plecy!
Nie cofaj się.
Uderz! Niepokryty w ogóle został z tyłu!
Wrzucaj, wrzucaj! Gdzie no takiego chłopa chciał wyprzeć?
Każda drużyna otrzymała pamiątkowy puchar na zakończenie, jak również pamiątkowe medale, które w sumie były ufundowane przez rodziców i y, radnych naszej Rady Miasta. Turniej, w turnieju pierwsze miejsce zajęła drużyna y, Orlik Czarne jeden przed y, Futbol Akademii Fair Play Złotów. Na trzecim miejscu była Akademia Piłkarska Szczecinek. Czwarte miejsce zajęła drużyna Błonie Barwice. No i na piątym miejscu nasza druga drużyna. Taka była kolejność końcowa. Jeśli chodzi o naszych chłopców, no to oni trenują już cztery lata. I no to zakładamy, że to jest ostatni rok, no bo no nie jesteśmy w stanie prowadzić drużyn Od początku, powiedzmy, jak zaczynamy z nimi w wieku przedszkolnym i ciągnąć ich, no nie wiadomo do ilu tam lat. Później oni już przychodzą do klubu, już ci chłopcy, co teraz grali, też grają w klubie yy, Czarni Czarne jako juniorzy, no ale już później już nie, nie pod naszą opieką, że tak powiem. No. Dalsze losy to zależy już głównie od klubu, bo oni są za, zawodnikami zarejestrowani, zarejestrowani jako Czarni Czarne. I decyzje w tym temacie już podejmują y, działacze klubu Czarni Czarne. Najmłodsza grupa na Orliku to są chłopcy z rocznika dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć, czyli to są naprawdę, y, no w tej chwili, w tej chwili już pięcio-sześciolatkowie. Zaczynali jako cztero-pięciolatkowie. No na boisku teraz żeśmy przepracowali cały okres zimowy na y, hali, także wyjdziemy, no chyba dopiero od kwietnia. Zależy, jak się ukształtują warunki pogodowe, ale prawdopodobnie wcześniej jak od kwietnia dopiero na boisku, no bo nie są jeszcze tak zahortowani. Teraz jeszcze dopadły ich tam te, te różne stany chorobowe, także nawet te treningi nie wyglądają jak treningi, bardziej jak zabawa indywidualna, bo uczestniczy tam pięciu, sześciu chłopców. Ale ze względu właśnie na chorobę. Są bardzo aktywni, są bardzo zaangażowani, no, są bardzo chętni. Wiadomo, umiejętności może tak szybko nie następują, nie ma takiego postępu w szkoleniu, ale zawsze przynajmniej mają zabawę, mają ruch, wybiegają się. I ja uważam, że to właśnie o to chodzi, żeby mieli jakieś zajęcia ruchowe. Najbliższe zawody no są w czerwcu, planowany jest turniej dla przedszkolaków i to może zrobimy nawet na Dzień Dziecka, bo jeszcze termin nie jest dokładnie ustalony. Na Dni Miasta jest propozycja rozegrania turnieju, powiedzmy, naszych tutaj gminnych zakładów mundurowych. Jest taka propozycja, nie było tego jeszcze tutaj stosowane, ale ciekawa propozycja, musimy dopracować tylko szczegóły.